Cześć, z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry, i zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcinek Konglomeratu Podcastowego oraz ostatni, czwarty odcinek z serii podcastowe świąteczne horrory. Ostatni w tym roku, czy ostatni w ogóle, to przyszłość, która w ciągłym ruchu jest, pokaże. Jeżeli Was zaskakuje to, że mamy świąteczne horrory już po świętach, tak jak zapowiadałem, ja postanowiłem sobie trochę tę serię przedłużyć, ze względu na to, że wpadło mi jedno opowiadanie, które rozgrywa się w Sylwestra. No a poza tym zacząłem trochę później, komponuje mi się to w pewien cykl, żeby zakończyć też z przytupem grudzień. No więc zapraszam Was na ostatni tegoroczny odcinek podcastowych świątecznych horrorów, tak jak wspomniałem. Dziś na warsztat postanowiłem wziąć trzy odcinki, ale kiedy się za to już zabierałem, stwierdziłem, że dodam jeszcze jeden segment. No i zrobimy sobie z jednego podcastu pewną klamrę. Podcast ten to Mystery T V. Podcast, o którym wielu z Was, drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, zapewne słyszało. To jest podcast z creepypastami, którego twórcą, lektorem jest Jakub Rutka. Mówię, że zapewne o tym podcaście słyszeliście, no bo to jest, z tego co się orientuję, no dosyć już uznana marka na naszym podcastowym rynku. Sam Jakub Rutka też dorobił się pewnego statutu jako właśnie lektor, dziennikarz. No i sam podcast też ma pokaźną liczbę odcinków za sobą, bo łącznie to już jest ponad pół setki różnego rodzaju odcinków. No i ja szukając czegoś polskiego w tych podcastowych świątecznych horrorach, no bo póki co to tak jak zapewne kojarzycie z wcześniejszych odcinków, no to było to wszystko tylko i wyłącznie po angielsku z anglojęzycznych podcastów, no to stwierdziłem, że pogrzebię sobie w naszym polskim internecie, internecie i może uznałem, że pogrzebię sobie w naszym rodzimym internecie i może coś się uda namierzyć. No i tak się też stało. W Mystery T V wyskoczyło mi tych odcinków kilkanaście tak naprawdę. Ja, nie słuchając wcześniej tegoż podcastu, pobrałem sobie kilka, żeby je przetestować. Zresztą najnowszy, zatytułowany Krampus, pojawił się osiemnastego grudnia na kanale Mystery T V. I nie wykluczam, że patrząc po długości tego odcinka, że to jest kolejna wariacja na temat creepypasty Christmas Krampus, o której ja już wam wspominałem chociażby w poprzednim odcinku. No ale wrócę do tego o co ja sobie przesłuchałem, bo tej, tej, o tego odcinka o Krampusie jeszcze nie słuchałem. Ja sobie pobrałem trzy odcinki testowo. Była to opowieść wigilijna Made in Poland, dosyć obrazoburczy, jeżeli chodzi o tytuł Zwymiotowany Mikołaj, oraz Dziewczynkę z zapałkami, która to właśnie ta dziewczynka z zapałkami rozgrywa się w sylwestrową noc, jeżeli dobrze pamiętam. No i nie wiedząc tak naprawdę, z czym to się je, jak to będzie wypadało, zacząłem od opowieści wigilijnej i tu, pomimo tego, że zapowiadałem, że nie będę tego robił, tu wyjątkowo chcę wam odradzić ten odcinek, bo uważam, że to jest <laughs> bardzo słaby segment. I to nie chodzi o to, że mamy tutaj do czynienia z przetworzeniem klasycznej historii opowieści wigilijnej Dickensa, tylko chodzi o to, jak to zostało zrobione. No, uważam, że znając już naprawdę wiele różnego rodzaju inkarnacji opowieści wigilijnej, ta jest na pewno jedną z najsłabszych. Bardzo mi się nie podobał ten odcinek, był irytujący, jeszcze z dziwnymi jakimiś fetyszami na punkcie pewnych dziennikarzy, które się pojawiają w tym odcinku, co nie jest w mojej opinii przypadkowe i, i wiecie, no każdemu jego porno, jak to mawiają. Nie mam nic przeciwko temu, że ktoś sobie disuje w ten czy w inny sposób kogoś, kogo nie lubi, no ale ja nie tego oczekiwałem po segmencie z opowieścią wigilijną w tle. No i przyznam się szczerze, że kiedy przesłuchałem tego odcinka, no to stwierdziłem, że no to może nie być tak, że te, ta polska, te polskie creepypasty to będzie coś, co do mnie będzie jakoś tam trafiało. No ale sięgnąłem wtedy po segment z, z, o tym dosyć hardkorowym tytule Zwymiotowany Mikołaj. No i okazało się, że to jest całkiem niezła historia. Tutaj ze scenariusz opowiada Szymon Mandrak. Lektorem jest Jakub Rutka, który jest, tak jak wspomniałem, no głównym, głównodowodzącym takim mózgiem całego tego projektu Mystery T V. No i nie wchodząc ponownie w szczegóły, tutaj faktycznie mamy do czynienia z creepypastą umiejscowioną w okolicach świąt w grudniu i poznajemy pewnego chłopaka, dla którego z pewnych względów, nie będę tutaj w to wchodził, ważny jest czekoladowy Mikołaj, którego otrzymał całkiem niedawno. No i dwójka łobuzów, takich, wiecie, nieprzyjemnych typków przyatakowała tego gościa i kazała mu zjeść tegoż czekoladowego Mikołaja. No i to zdarzenie, jak się okazuje, będzie miało dla naszych napastników bardzo, ale to bardzo nieprzyjemne konsekwencje. To, co jest dosyć interesujące w tej konkretnej creepypaście, w tej konkretnej historii, to to, że ona jest faktycznie bardzo hardkorowa i tak jak wspomniałem w, już po tytule, że tytuł jest trochę obrazoburczy, no tutaj zawartość też jest dosyć mocna i tutaj warto uprzedzić, że jeżeli nie wiem, nie lubicie słuchać o różnego rodzaju kwestiach fekalnych i body horrorowych, no to zdecydowanie nie jest to historia dla was. No ale dla miłośników właśnie mocniejszego, mocniejszej odmiany horroru, no to myślę, że ta opowieść może się sprawdzić całkiem nieźle. I pomimo tego, że oczywiście tutaj świąt jest tak naprawdę relatywnie niewiele, no bo mamy tutaj tylko ten punkt wyjścia, punkt zapalny, który jest takim katalizatorem dla całej tej historii, no to wydaje mi się, że jeżeli byście poszukiwali czegoś mocniejszego właśnie jako tło tego w tym okołoświątecznym czasie, no to możecie sobie po tęże creepypastę sięgnąć. No i poszukując tak naprawdę właśnie czegoś po polsku, trafiłem także na inny kanał z creepypastami, kanał czy podcast zatytułowany Szepty Horroru. Podcast, który doczekał się też ponad pięćdziesięciu odcinków, jeżeli dobrze widzę. I tutaj mamy różnego rodzaju creepypasty. I ja trafiłem na odcinek, który był zatytułowany Klątwa Pierwszego Dnia Świąt. Odcinek bardzo króciutki. Tutaj autorką tej historii jest Katarzyna Wacławska i mamy tutaj kilka osób występujących w tymże odcinku. Jest on czytany na głosy, odgrywany. No i no, zastanawiałem się, jak tutaj twórcy podeszli do, do tego tematu. No i w kategoriach świątecznego horroru to okazało się być całkiem fajna, całkiem sympatyczna historia. No, ona kręci się wokół tytułowej klątwy pierwszego dnia świąt, no bo okazuje się, że w pewnej miejscowości odnajdują ludzie ciała po każdych świętach Bożego Narodzenia. No i początkowo, wiecie, jest to uznawane za, nie wiem, po prostu nie, nawet nie fatum, tylko, wiecie, specyfikę świąt, gdzie czasem ludzie samotni, zdesperowani, nie wiem, targają się na swoje życie albo na skutek jakichś innych okoliczności po prostu giną. No ale kiedy zaczyna się to układać w pewien schemat i co roku są znajdowane ciała, no to pewna osoba decyduje się, aby zbadać sprawę. No i okazuje się, jak się możecie łatwo domyślić, że ostatecznie cała sytuacja nie jest przypadkowa. Tak jak wspomniałem, opowiastka jest bardzo króciutka, więc ja nie będę tutaj absolutnie wchodzić w jakiekolwiek szczegóły. Sam pomysł też jest, powiedziałbym, dosyć klasyczny. To jest wariacja na pewien horrorowy trop, który na pewno znacie, ale w tak krótkim opowiadaniu mi to osobiście nie przeszkadzało. Jest to fajnie, kompetentnie rozpisane. Mamy ten klimat świąteczny i to bardzo silne umocowanie w okresie około bożonarodzeniowym, więc ponownie, jeżeli szukacie czegoś na ten okołoświąteczny czas, no to myślę, że ta historia jest jak najbardziej okej, szczególnie jeżeli właśnie szukacie czegoś po polsku. No i Powiedziałem, że stworzymy sobie pewną klamrę, ale wrzucę tutaj drugą historię z Mystery T V, tę sylwestrową, niejako jeszcze przed końcem naszego odcinka. I wspomniałem o tym, że Dziewczynka z zapałkami rozgrywa się w noc sylwestrową. Tutaj autorem scenariusza jest Kacper Badiura, za lektorkę odpowiada ponownie Jakub Rutka. No i w zasadzie w takim bazowym schemacie opowieści, no to jest historia, która jest wariacją na temat słynnej opowieści na temat dziewczynki z zapałkami. I jest to utrzymane w takim, powiedziałbym, quasi-historycznym sosie, kiedy spotykamy naszą biedną dziewczynkę, która właśnie w sylwestrową noc próbuje sprzedawać zapałki, żeby utrzymać jakoś tam rodzinę, której się delikatnie rzecz ujmując nie przelewa. No ale w pewnym momencie dostrzega na horyzoncie pewną postać. Postać, która wydaje się być zaskoczona tym, że ona ją widzi. No i to jest początek dosyć klimatycznej, dosyć ciekawej opowieści. Ponownie niespecjalnie może odkrywczej, ale bardzo fajnie podanej. Także pomimo tego, że mówię, te moje początki z Mystery T V no nie były najlepsze, delikatnie rzecz ujmując, no to te kolejne odcinki pokazały, że jeżeli szukacie czegoś po polsku, a tak jak wspomniałem, nie ma tego aż tak dużo, no to pewnie możecie sobie po te odcinki okołoświąteczne sięgnąć. Przy czym, tak jak mówię, ja póki co dosyć ostrożnie, bez jakichś zachwytów, ale polecam właśnie te dwa, o których dzisiaj wam mówię. Przy czym one są skrajnie inne. O ile Zwymiotowany Mikołaj to jest historia bardzo hardkorowa, brutalna, brudna i nieprzyjemna, o tyle Dziewczynka z zapałkami także jest nieprzyjemna, ale z zupełnie innych powodów, bo cała ta opowieść jest po prostu dużo bardziej smutna i utrzymana w takich, powiedziałbym, depresyjno-nostalgicznych tonach, ale na tyle interesująco rozpisana, na tyle ciekawa, że myślę, że możecie sobie spokojnie po nią sięgnąć. No i ostatecznie nie zdecydowałem się na klamrę w postaci Mystery T V ze względu na to, co przygotowałem dla Was jako ostatnią opowieść. Tutaj sięgniemy po podcast zupełnie inny. Opowiem Wam o odcinku podcastu Podcastle zatytułowany The Christmas Mummy. To jest Podcastle sto trzydzieści sześć, który został wyemitowany w dwa tysiące dziesiątym roku, także już wiele, wiele lat temu. No i samo Podcastle to jest podcast poświęcony co do zasady fantasy, czy nakierunkowany na fantasy, no ale na różnego rodzaju listach świątecznych horrorów kilka odcinków z tego właśnie podcastu figuruje i ja postanowiłem zająć się nimi chronologicznie i sięgnąłem początkowo właśnie po Christmas, Christmas Mummy, czyli podcast najstarszy z tych kilku odcinków, które gdzieś tam na listach tych świątecznych horrorów się pojawiają. Historia jest opowieścią napisaną przez Heather Shaw i Tima Pratta. To jest, to są autorki fantastyki, fantasy. No i to faktycznie jest opowieść świąteczna. Natomiast, tak jak wspomniałem, nie zdecydowałem się, żeby ją wrzucić gdzieś w środek, dlatego że ona jest bardziej świąteczna i jest bardziej czymś dla fanów horroru niż stricte świątecznym horrorem. I nie ukrywam, że to było lekkie rozczarowanie w trakcie lektury, bo o ile sama historia jest bardzo fajna, bardzo przyjemna i była na swój sposób odświeżająca po szczególnie hardkorach z Mystery T V, no to tutaj horroru tak naprawdę znajdziemy jak na lekarstwo. Ale dlaczego wspomniałem, że jest to opowieść jak najbardziej świąteczna i jak najbardziej dla fanów horroru? No bo tutaj autorki bawią się trochę motywami czy tropami związanymi z horrorem. Mamy więc tutaj potwora tytułową mumię, która staje się świąteczną mumią. Mamy tutaj odniesienia do klasyki literatury, bo pojawia się nam i doktor Moriarty, i na przykład odniesienia do Drakuli. I nie tylko. Mamy tutaj różnego rodzaju odpałowe motywy i patenty, jak na przykład Elfy Ninja. No i tutaj lektor Dave Thompson, który jest tutaj akurat tym głównodowodzącą, głównodowodzącym, tym prezenterem tego odcinka, sam wspomina, że kiedy pojawił się scenariusz tej historii, no to właśnie te elfy ninja sprzedały mu tę opowieść. No nie ukrywam, że to jest coś, co może sprzedać historię. No i takich motywów odpałowych jest tutaj więcej, przy czym tak naprawdę jest to właśnie coś, co ja bym raczej nazwał taką komedyjką fantasy, bardzo świąteczną i w klimacie, i w przesłaniu. Jak wypada ta świąteczność? No to się wszystko rozgrywa w święta Bożego Narodzenia, kiedy to pod choinkę trafia prezent, a w, okazuje się być nim egipska mumia, która wstaje z martwych, no i wtedy zaczynają dziać się rzeczy. Ja wspomniałem, że to jest komedia i to bardzo mocno czuć. Tutaj czuć to w dialogach, czuć to w różnego rodzaju pomysłach absurdalnych. Jest to także bardzo mocno podbijane w interpretacji narratora, którym jest Rish Outfield. I ten aspekt tutaj bym też chciał jakoś tam podkreślić, że wydaje mi się, że to jest najtrudniejszy językowo, jeżeli chodzi o ten język angielski, podcast z tych, które ja wam w tym roku polecałem. Nie dlatego, że on jest jakiś bardzo skomplikowany, no tylko Rich Outfield po pierwsze ma bardzo taki twardo angielski akcent, a po drugie bardzo mocno się bawi interpretacją, bo to jest audycja, która jest taką, takim podcastem jednogłosowym, ale w przeciwieństwie do na przykład Mystery T V, gdzie po prostu Jakub Rutka czyta nam daną opowieść, no to pan Outfield, on się bardzo mocno bawi głosem. Jeżeli, nie wiem, czyta kwestie dziecięce, no to używa takiego dziecięcego głosika, zmienia tonację w zależności od tego, kto z dorosłych bohaterów akurat coś tam mówi w tymże odcinku. No i to powoduje, że momentami słuchało mi się to dosyć tak trudno, było to wymagające językowo doświadczenie, ale w, tak, tak jak wspomniałem, było to coś odświeżającego, no bo pomimo tego, że nastawiałem się na horror, no to w sumie to, co dostałem, było całkiem fajne, bo po pierwsze, tak jak też sygnalizuję, to jest naprawdę mega świąteczny odcinek i to, wiecie, w całym tym enturażu, choinka, świąteczne elfy, jakieś tam odniesienia do Mikołaja, prezenty, gderający ojciec w tle, który próbuje gdzieś tam opanować cały ten chaos i tak dalej, i tak dalej. To wszystko buduje bardzo, bardzo fajny klimat. A po drugie jest to po prostu fajna świąteczna opowieść w kontekście przesłania. Nie będę wam go oczywiście tutaj zdradzał, ale no, powiedziałbym, że jeżeli byście wyczuwali gdzieś tutaj z mojego tonu to, że cała ta opowieść ma takie konotacje komedii familijnej, świątecznej, no to zdecydowanie tak, to jest ten ton, który tutaj ostatecznie cała opowieść przybiera. I te różne smaczki dla fanów grozy, one są fajne, one są zmyślnie wykorzystane. To, to nie jest, wiecie, coś, co zasługuje na uwagę, jeżeli byście się nastawiali właśnie stricte na horror, ale właśnie jako taki deser w tegorocznej serii, no to uznałem, że to może być coś interesującego, tym bardziej, że właśnie tak jak wspominam, jeżeli byście szukali świątecznych horrorów podcastowych na własną rękę, no to właśnie te odcinki z Podcastle, one będą wam wyskakiwać na różnego rodzaju listach i o ja wam od razu do, dopowiem, że zacząłem słuchać też kolejnych. Ostatecznie ich tutaj nie zawarłem, no bo chciałem się trzymać mimo wszystko raczej pojedynczych, maksymalnie tam podwójnych odcinków z danego podcastu. Ale to, co widzę i to, co gdzieś tam też już czuję po przejrzeniu tego podcastu, no to jednak to, że to jest podcast fantasy, to będzie pewien wyznacznik i nawet jeżeli jakieś elementy z tej fantastyki grozy, z horroru będą się tutaj pojawiały, no to raczej to będzie wszystko podane w dużo lżejszym tonie. Zresztą dość powiedzieć, że drugi z tych odcinków, które Lata po różnego rodzaju listach to jest z kolei ichnia wariacja na temat opowieści wigilijnej i od razu, może wybiegając w przyszłość, bo nie wiem, być może się spotkamy w przyszłym roku właśnie z kolejnym odcinkiem tegoż podcastu. Jest to na pewno rzecz dużo, dużo lepsza niż chociażby ta polska wariacja. No i nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dobrym epilogiem dla tej serii z waszego punktu widzenia. Starałem się, żeby się znalazło w tym sezonie także coś po polsku, więc czujcie się z jednej strony ostrzeżeni, z drugiej strony zaintrygowani tym, co wam tutaj poleciłem. Możecie sobie sięgnąć jeszcze po te odcinki, póki świąteczny klimat gdzieś tam mamy. Z drugiej strony mam nadzieję też, że dostaliście różnorodną serię jako całość, jako te cztery odcinki, ale także i ten odcinek gdzieś tam spełniał te wymogi, no bo w sumie mieliśmy i pokręcony body horror, i komediowe fantasy. No i dajcie znać, jak wam się słuchało tejże mojej serii, czy sięgnęliście może po któreś historie z tych podcastowych świątecznych horrorów i czy chcecie kontynuację w przyszłości. Nie obiecuję, że to zrobię, bo powiem szczerze, że tak jak zaplanowałem ten odcinek na etapie z poprzednich podcastów, to trochę nie chciało mi się siadać i, i gdyby nie to, że uznałem, że jak publicznie już powiedziałem, że odcinek czwarty będzie, to nie chcę tutaj zrobić wtopy, to pewnie by on się nie pojawił. No ale nie będę się tutaj już żalił, nie będę przedłużał. Dziękuję wam za słuchanie tej serii w tym okołoświątecznym czasie. No i jako, że zbliża się tutaj sylwestrowa noc, to tylko od siebie i od całej ekipy konglomeratu życzę wam szampańskiej zabawy, no i wszystkiego dobrego w nowym roku. Niech wam się tam wszystkie plany spełniają, nie tylko przez pierwszy tydzień stycznia, ale niech się realizują także przez cały kolejny, mamy nadzieję, dla was dobry rok. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia w przyszłości. Cześć!
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!